No powiem wam, że jest nieźle. Razem z widzami na streamie ograliśmy Honkai i to całkiem solidnie. Mam za chwilę dwudziesty piąty level. Adventure Rank, tak to nazwę. No i stwierdziłem, że to dobry moment, by nagrać pierwsze wrażenia, które są naprawdę pozytywne. Ale po kolei, może najpierw się przywitam. Dzień dobry, to ja Red, a dziś porozmawiamy sobie o pierwszych wrażeniach z Honkai Star Rail. No powiem wam, hype jest ogromny. Gdzie nie pójdę, tam widzę Honkaja. Tutaj, na Twitchu, na YouTubie, wszędzie. I nie dziwię się, bo gra się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jednak mam kilka sporych obaw propos Honkaja. No ale po kolei. Podzieliłem sobie ten film na trzy takie sekcje. Czyli po kolei. Pierwsze wrażenia, nadzieje i obawy. Zaczniemy sobie oczywiście od samego początku, czyli od pierwszych wrażeń. Na samiutkim, samiutkim początku gra była trochę męcząca, dlatego że mieliśmy te startowe postacie i ich animacje, na przykład ultów, potrafiliśmy oglądać nawet trzy razy na walkę. Co dodatkowo walki wszystkie wyglądały tak samo. I do momentu odblokowania speeda razy dwa grało się naprawdę ee, przez to, że animacje były powtarzalne i przeciwnicy byli jeden do jeden tacy sami. Ale później, jak już się odblokowało speed upa razy dwa, to gra nabrała dużego tempa. Na samym początku dostajemy też bardzo szybko pięćdziesiąt wishy i jednego five stara z tych pięćdziesięciu wishy gwarantowanego na takim banerze początkującego. No, w Genshinie była to Noelle i dwadzieścia puli, a w Honkaiu mamy tutaj losową pięciogwiazdkową postać ze standardu i pięćdziesiąt wishy, więc całkiem spory plus. Jest to głównie, żeby ludzie już na sam start zaczęli łapać postacie i to rzeczywiście działa. Już po pierwszej godzinie łapiemy dodatkowe postacie, dodatkowo za questy też się łapie postacie. No i z faktu, żeby jest ten speed up razy dwa, gra nabrała fajnego tempa i zaczęło się w to naprawdę dobrze grać. Gdyby było tego mało, to mamy też opcję automatycznej walki. Ja z tego w ogóle nie korzystam, bo ten bot, który za nas gra, robi wszystko na byle jak, klika losowe rzeczy, to sprawdzi się w jakichś super łatwych walkach, ale w takich trudniejszych no raczej nie liczyłbym na tego bota, który za nas walczy. Sam z tego w ogóle nie korzystałem, ale od widzów wiem, że to jest naprawdę bardzo fajne, żeby na przykład sobie puścić to i pójść po herbatę, albo na przykład pograć jakąś inną grę i to mieć na alt-tabie. Następna rzecz, eksploracja. Lokacje są naprawdę ładne i bieganie po tych lokacjach sprawia dużo przyjemności. Jednak są to zamknięte lokacje i w żaden sposób nie powiedziałbym, że świat jest otwarty. Czuję się po prostu tam zamknięty. To jest spory minus, ale da się przyzwyczaić. A propos budowy postaci, jest bardzo, bardzo podobny do Genshina. Ascendy, levelowanie postaci, wszystko jest praktycznie jeden do jeden takie same. Oczywiście są drobne zmiany, ale to takie niezauważalne. Jedyną taką większą zmianą, którą, której się jeszcze sam nie połapałem, to są talenty. W Genshinie mamy po prostu talent normal ataków, skilla, ulta, a tutaj to jest rozbite na takie całe drzewko. Na początku może wydawać się takie skomplikowane, ale takie nie jest. No właśnie, czy Honkai jest trudniej skomplikowany, bo o to dużo ludzi się martwiło. Nie, jest bardzo prosty. W niektórych momentach nawet prostszy od Genshina. Też mamy elementy, są, wyglądają one bardzo bliźniaczo podobnie co do Genshina, ale robią jednak inne rzeczy. W Genshinie łączymy re-, żywioły, żeby mieć reakcję. Tutaj musimy mieć po prostu element, na który przeciwnik ma słabość. Wtedy zbijamy mu tarczę, co jest bardzo ważne, no i wtedy go bijemy. Ale spokojnie, cały system walki, gameplayu zostawię sobie na poradnik, który pojawi się niedługo, a póki co skupiam się na takim review pierwszych wrażeniach. A propos dalszej części budowy postaci, tutaj też mamy bronię, tylko w formie kart. Działa to zupełnie jak w Genshinie. Jedyną jaką różnicą, jaką zauważyłem, jest to, że w Genshinie broń ma taki main stat. Wiecie, macie base attack I na przykład crit rate, jak na przykład ma Jade Cutter, czy na przykład crit damage, jak ma Homa. Tutaj bronie nie mają takiego main statu, mają po prostu base attack, base def i base H P i to wszystko. Ale mają za to dużo mocniejsze efekty na broni. Liczy się na karcie, wiecie, o co chodzi. Ale spokojnie, to też zostawię sobie do poradnika. Przejdźmy dalej. Są też artefakty, działają zupełnie tak samo jak w Genshinie. Oj, szykujcie Rezina. Mam nadzieję, że też będzie jakiś fajny Crimsonik, którego będzie można dropić z, z ogromnym defem. Oj tak, mogę się doczekać farmić artefakty. <laughs> Podsumowując tę całą budowę postaci, interfejs, wszystko jest naprawdę dobrze zrobione. Jest ładne, przyjemne, przejrzyste, łatwo się połapać po jakimś czasie. Więc wszystko zdecydowanie na plus, nie czuję się, jakby grał po prostu w podróbkę Genshina, jakby tam było wszystko zerżnięte jeden do jeden, tylko to jednak Honkai robi po swojemu, ale z podobnymi mechanikami, to jest na pewno na duży plus. Grafika tej gry jest na naprawdę wysokim poziomie, animacje są cudne, płynne i przyjemne, gra się nie zacina, chodzi bardzo dobrze, wszystko jest po prostu na najwyższym poziomie. I to widać, że twórcy przyłożyli się do tej gry, a nie zrobili coś po łebkach. Muzyka klasa, bardzo mi się podoba, dobrze się jej słucha i są momenty, w których naprawdę wyszukam sobie muzyki z tej gry, żeby sobie, wiecie, po prostu posłuchać, bo jest tak dobra. Jak zauważyliście, na razie mówię o samych pozytywach, bo póki co minusów za bardzo nie ma. Gra jest po prostu dobra. I teraz tak, podsumowując, zalecam każdemu, niezależnie od tego, czy ty lubisz turówki, czy nie lubisz, to nie ma znaczenia. Gra jest za darmo, zdecydowanie pobierz i pograj, bo znam dużo osób, które nie lubią turówek, a jednak Honkai coś w sobie ma, co ich przy tej grze trzyma. Najprawdopodobniej są to postacie, animacje, grafika, ogólnie wszystko wokół. I mimo średniego gameplayu zawsze można kliknąć sobie razy dwa, auto battle i na przykład pić herbatkę i oglądać coś na YouTubie. Więc zdecydowanie, jeżeli się zastanawiasz i zastanawiasz się po prostu, jaka jest moja opinia, to nieważne, czy lubisz turówki, czy nie, zdecydowanie zainstaluj, pograj, jak ci się nie spodoba, to usuniesz, a jak ci się spodoba, to będziesz miał dużo zabawy. Więc póki co, pierwsze wrażenia mam same pozytywne. Gra jest naprawdę dobra i ciężko się do czegoś przyczepić. Jak już, to możemy się przyczepiać na siłę do czegoś. Skoro pierwsze wrażenie mamy za sobą, przejdźmy sobie do nadziei i szans, jakie Honkai ma. Już na premierę w Honkaja do tej pory gra bardzo duża ilość osób. Jednak są głoski, że no wiecie, skończy jak T O F, ale to w obawach. Teraz zajmujemy się nadziejami i szansami. Świat jest naprawdę piękny. Jeżeli będziemy dostawać coraz więcej tego światu, będziemy dostawali nowe zony w dużych ilościach i dużą ilość kontentu, na pewno będzie fajnie po tym wszystkim biegać. Jeżeli dodatkowo na świecie będą pojawiały się mini, jakby to powiedzieć, mini eventy, to będziemy mieli jeszcze motywację, żeby to wszystko zwiedzać jeszcze raz. I nie wiem, jak będzie do końca działało farmienie materiałów, czy będzie działało też jak w Genshinie, że będziemy sobie po prostu biegać po lokacjach, których już byliśmy i farmić mobki, które się tam zrespiły, czy będzie jakaś inna forma, do tego jeszcze nie za bardzo dotarłem, by farmić jakieś konkretne surowce, bo mam ich dość cały czas, ale wygląda to tak właśnie, jakby tak miało wyglądać. Dungeony, które określiłem jako abysy, są dwa, jeden taki mini abys, jak ja to określam, no i zwykły abys. Już na start mamy całkiem sporo kontentu i wydaje się, że te abysy są długie, ciężkie i satysfakcjonujące, to najważniejsze. Póki co sam je jeszcze robię, wiem, że moi widzowie już je przeszli i mówią, że jest super i niektórzy przeciwnicy, chociażby bronia na abysie jest naprawdę przepotężna i dobrze się na nią walczy, bo trzeba się na której zastanowić i coś, wiecie, poklikać. Jeżeli będziemy dostawać rozszerzenia tego kontentu, będziemy dostawać jeszcze więcej abysów, albo te dwa, które już są w grze, będą bardziej rozwijane i będzie tego jeszcze więcej, to zdecydowanie będzie się w to dobrze grać. Bo to jest już, to są już pierwsze zapowiedzi endgame'owego contentu. Wiadomo, no do endgame'u jeszcze każdemu daleko, jasne, ale no. Póki co nie ma jeszcze żadnych eventów, ale no wiecie, no w Honkaiu wątpię, że będą takie eventy jak w Genshinie z bieganiem, jak wiecie, no po balonach, po dachach. Szczególnie, że w Honkaiu nie da się skakać, więc tym bardziej. Zastanawiam się, jak będą właśnie wyglądać eventy. Z tego, co słyszałem, to będzie po prostu dużo walki w eventach, co jest na pewno na duży plus. No ale jeszcze nie wiemy. Pewnie, wiecie, Hoyo może wymyślić jakieś, nie wiem, puzzle albo <laughs> Pacmana, nie wiem. Jak jesteśmy już przy puzzlach, to naprawdę na ten open worldzie takie układanki i tak dalej są naprawdę przyjemne, dobrze się je robi. Nie są taką zapchaj dziurą. Więc na pewno Honkai ma dużo, dużo, dużo możliwości i to czuć i to widać. Tylko przejdźmy sobie teraz do obaw, których mam całkiem sporo. Pierwszą obawą jest poziom trudności. Aktualnie gra, jeżeli masz postacie dobrze zbudowane, na dobrym poziomie, to idziesz przez przeciwników jak kombajn. Po prostu jedziesz i kosisz ich jak, no, no wiecie, no nie mają z tobą żadnych szans. Wchodzisz do walki, robisz dwa ataki, wszyscy umierają, idziesz dalej. I grasz tak do momentu, kiedy przeciwnik nie ma znacznie większego levela od ciebie, to znaczy ty masz na przykład postacię level dwadzieścia, a przeciwnik jest na przykład na trzydziestym piątym, no to wtedy po prostu wejdziesz do walki, dostaniesz od tego przeciwnika one shota i wyjdziesz, no tak to wygląda. Jak już wrócisz do tego przeciwnika na, z postaciami na levelu, który ten przeciwnik jest rekomendowany, to go rozjedziesz po prostu. To jest taki ciężki balans, bo są walki, w których naprawdę są wyrównane i trzeba się wpocić, ale mam wrażenie, że ich jest mało, że albo walka jest giga prosta i rozjeżdżamy przeciwnika, albo walka jest tak trudna, że dostajemy one shota w drugiej rundzie od, przeciw- od bossa i koniec walki. I to jest moja obawa, czy uda im się ten poziom trudności wybalansować. Dodatkowo przez długi okres czasu używałem czterogwiazdkowych postaci, tych startowych i tak gra była bardzo prosta. Zastanawiam się, co robią ludzie, którzy mają już po trzy piątki. Przecież oni to, nie wiem, z zamkniętymi oczami grają. Więc moją dużą obawą jest poziom trudności. Mam nadzieję, że to wybalansują. Po poziomu trudności jeszcze jest jedna kwestia. Za niedługo pewnie ludzie odkryją bardzo mocne team compy. Drużyny, które będą się wzajemnie uzupełniać i robić sieczkę. I teraz zastanawiam się, czy jak ludzie już podkrywają te O P drużyny i je pobudują, to te drużyny nie będą na tyle silne, że będą clearować content, yy, wiecie, no z automatu. Czyli wchodzicie do walki, robicie te same sekwencje, wszystko tak samo i tak przechodzicie, bo żadna, żaden przeciwnik nie jest w stanie was zaorać. Jasne, tutaj może pomóc mechanika tarcz i narzucanie na gracza wymóg posiadania jakiegoś elementu, oczywiście, ale no nie wiem. Ja słyszałem od ludzi, którzy grali sporo w becie, że były takie momenty, że zbudowali jeden dobry team i tym teamem już clearowali wszystko do końca i się nie zatrzymywali, a każda walka wyglądała zupełnie tak samo, bo był po prostu, wiecie, sprawdzony schemat. Czy robicie skill tej postaci, skill tej, skill tej, skill tej, postacie się uzupełniają, zazębiają się po prostu jak puzelki, no i przeciwnik nie ma żadnych szans. Oby twórcy byli też na takie, wiecie, okoliczności przygotowani. Następną chyba największą obawą jest content. Póki co wszyscy są podjarani, wszyscy grają, wszyscy tryhardują, wszystko jest cudownie, Tylko do jakiego momentu? Content na pewno się kiedyś skończy. Pytanie kiedy i w jaki sposób. A najważniejsze to zdecydowanie kiedy. Bo jeżeli gracze, chodzi mi o tą większą grupę graczy, wiem, że są już tryhardy i spoceńcy, którzy grają po czterdzieści godzin dziennie i już dotarli do tej bariery, ale chodzi mi o taką, wiecie, największą część graczy, największy procent. Dotrze, dotrze do takiej bariery, której nie będą już mieli co robić, bo skończą się questy, nie będzie już jak expić, a następne po prostu story w fabule będzie za pięć A R-ów, to wtedy nie będzie co robić. I jeżeli to nastąpi jakoś niedługo, to będzie ciężko. Zamknięty świat i cała budowa tej gry powoduje, że nie możemy sobie biegać jak w Genshinie, że zbieramy jabłka, pijemy hilichurlów, nie wiem, skaczemy sobie po jakichś skałkach, wygłupiamy się na tym open worldzie. No tutaj tego się nie da zrobić. Jeżeli skończy się content, to nie będzie jak w tą grę grać, tak wiecie, w ogóle. Dużo ludzi mówi, że to jest identyczna sytuacja jak z Tofem i nie zgadzam się w żadnym przypadku. Z Tofem było coś takiego, że ludzie rzeczywiście byli na początku nahypowani, ale dużo więcej było osób takich, wiecie, sceptycznych. Dużo osób odbiło się od tej gry, mówiła, że jest drewniana, niedopracowana, laguje się i tak dalej. Więc powiedziałbym, że było tak średniawo, ale ludzie grali, bo nie mieli w co innego grać. W Honkaiu póki co wszyscy są pozytywnie nakręceni i to jest zupełnie inna sytuacja jak w Tofie, bo Tof, umówmy się, był grą taką no niedokończoną, taką drewnianą, robioną mniejszym na pewno kosztem. To było wszystko czuć i widać. Honkai jest ładniejszy, dopracowany i ogólnie wszystko jest w nim lepsze. Względem oczywiście, wiecie o co mi chodzi, technicznym. Kurde, ta gra ładuje się chwilę, klikam teleport do jakiejś lokacji, po dwóch sekundach już mi się gra naładowała. To jest cudne. Optymalizacja śmiga. Podsumujmy sobie to wszystko. Czy Honkai podzieli losy Tofa? Yy, nie wiem. I nikt tego nie wie. Musimy poczekać tak z miesiąc. Jak już słyszeliście, gra ma dużo nadziei i szans, o których wam powiedziałem. Jeżeli dobrze to rozegrają, jeżeli kontentu będzie dużo, jeżeli będzie dużo nowej zawartości, nowe postacie, eventy i to wszystko będzie dopięte, przy czym meta się nie zapętli, nie będziemy cały czas robić tego samego tym samym teamem w kółko, to będzie śmigać i gra ma duży, duży, duży potencjał. Ale powiedziałem wam w obawach, jeżeli content skończy się za szybko, jeżeli walki będą powtarzalne, jeżeli meta się zapętli, będziemy robić ciągle to samo tymi samymi teamami, nie będzie się nic zmieniać, to gracze bardzo szybko się znudzą z powodu braku open worlda. Czyli nawet jak gramy ciągle ten sam team, to jednak są inni przeciwnicy, na których musimy reagować inaczej. Wystarczy popatrzeć na Abyssa, jak teraz mamy po prostu wymóg łucznika, wymóg elektro, wymóg dendro. Te teamy, te teamy, które działały wcześniej, już teraz średnio działają i musimy kombinować. Mam nadzieję, że w Honkaiu też będziemy muszeni budować więcej postaci i żonglować postaciami, żeby po prostu dobrze się przy tym bawić. Wszystko zależy od tego, jak to twórcy rozegrają. Mają ogromne szanse, ale jest też bardzo dużo obaw, które no przedstawiłem wam. Tak wygląda aktualnie sytuacja Honkaja. Jeszcze powiem, propos poradników, pojawią się na kanale, spokojnie. Tylko zanim zacznę nauczać ludzi, wolałbym sam się naumieć. Gram w Honkaja bardzo dużo, też zaczynałem teraz czytać, propos właśnie jak postacie działają i tak dalej. Chcę przedstawić wam po prostu wiedzę, wiecie, w najlepszej postaci. Więc już za niedługo biorę się za nagrywanie poradników, więc wyczekujcie. Zostawcie suba i lajka, jeśli wam się spodobało. No i zapraszam na streamy, na których właśnie męczymy tego Honkaja i gramy w niego naprawdę dużo. Link w opisie do Twitcha. Dzisiaj będę z wami żegnał, pozdrawiam i pa pa.